Polski Duch Bojowy. Z waleczności ducha Polacy są znani na całym świecie. Historia o tym mówi. Czyż prawdziwi Polacy o tym nie wiecie? Historia Polski prawdziwa jest krwią i czynem pisana. Niejednego miała Polska króla i hetmana. Kto dziś nam, prawdziwym Polakom, historię fałszuje, ten musi wiedzieć, iż srogo tego pożałuje. Była już Polska rozbita i sprzedana, pod zaborami w niebycie cała, jednak po stu dwudziestu trzech latach na nowo zmartwychwstała. Przeżyła już Polska w swej historii wiele, militarnie nękana, przeżyła potop szwedzki, Grunwald, Hitlera, Stalina i nadal jest okupowana. Polska kresy utraciła, polską krwią spłynęła wołyńska i katyńska ziemia. Duch naszych ojców i dziadów zamordowanych żąda rozliczenia. Dziś wojny militarnej już nie ma. Wróg w podziemiu Polski się zasadził, niszczy Polskę i Polaków, do eksterminacji tajnej naród polski prowadzi. Polska miała być drugą Japonią, rajem dla Polaków, wyspą zieloną. Okazała się rajem dla przebierańców i zdrajców, rządzoną i dzieloną. Ludzie o żydowskim pochodzeniu majątek narodowy Polski zniszczyli, ziemię na supę przejęli, całą zaś Polskę doszczętnie zrujnowali i rozgrabili. Czas już, prawdziwy Polaku, na twoje przebudzenie. Natychmiast się obudź, zacznij się organizować i buduj wielkie zjednoczenie. Czas już o Polskę walczyć, polskiego ducha bojowego odrodzić, polską ziemię z żydowskiego okupanta natychmiast oswobodzić. Czas już Polaków ku prawdziwej wolności kierować, bo wróg chce Polskę przejąć, a na miejscu jej Judeopolonię zbudować.